Czy dotacje trzeba zwracać? Czyli na co zwrócić uwagę przy wyborze bezzwrotnych dotacji. Ja jestem Jan Brat, to jest kanał BizPlanner o dotacjach i biznesie. I dzisiaj pomówimy sobie o tych dotacjach, których nie trzeba oddawać. Drogi widzu, nie wiem czy wiesz, ale wciąż ponad dziewięćdziesiąt procent osób, które komentuje, lajkuje i udostępnia moje treści, wciąż nie włączyło subskrypcji. Będę wdzięczny za taką aktywność. Im więcej takich czynności, tym więcej darmowych materiałów będę mógł przygotować dla Ciebie i tym samym pomóc Ci zdobyć fundusze na start Twojej firmy. No i oczywiście zostań ze mną do końca, jeżeli chcesz otrzymać ode mnie podsumowanie wszystkich dotacji w bardzo przystępnym e-booku. Powiem Ci, co zrobić, by go otrzymać. Utarło się w potocznym języku, że możemy podzielić dotacje na te zwrotne i bezzwrotne, natomiast te zwrotne to nic innego jak preferencyjne pożyczki, które od zeszłego roku mogą być dla części beneficjentów w sporej części umorzone. Ale nie o tym jest ten materiał, bo chcemy porozmawiać o tych dotacjach, których w ogóle nie musisz oddawać. Nie zaskoczę Cię, jeżeli w pierwszej kolejności wymienię Urząd Pracy do prawie pięćdziesięciu czterech tysięcy złotych. W poprzednim materiale tłumaczyłem, skąd ta zmiana. Jest to dofinansowanie, w którym musisz utrzymać swoją działalność gospodarczą dwanaście miesięcy. Każdy o tym dofinansowaniu słyszał albo o kimś to je zdobył. Natomiast nie jest to łatwe dofinansowanie do zdobycia kilku pozornie błahych, ale w technice bardzo znaczących różnic. Przede wszystkim każdy powiat to inne druki, inne regulacje i w tych regulacjach kryje się najwięcej chochlików. Dlaczego? Coś, co w jednym urzędzie pracy może być całkowicie akceptowane, na przykład zakup samochodu albo prowadzenie firmy w branży mobilnych usług kosmetycznych, w innym może być całkowicie zakazane. Dlatego zanim skorzystasz z darmowych porad innych osób, które zdobyły dofinansowania, dostępnych na różnego rodzaju forach czy grupach na social mediach, zweryfikuj, jak dokładnie jest w swoim regulaminie. To dofinansowanie jest całkowicie bezzwrotne. Może być punktowany wkład własny, czasami może być wymagany wkład własny, rzeczowy lub finansowy, natomiast jest to dofinansowanie całkowicie bezzwrotne. Jeżeli spełnisz wszystkie wymagania, kupisz to, co wskazałeś we wniosku, jeżeli robisz jakieś zmiany, to informujesz przed zrobieniem tej zmiany w zakupach Urząd Pracy i otrzymujesz zgodę, prowadzisz firmę dwanaście miesięcy, nie idziesz do pracy na umowę o pracę, to w tym momencie po dwunastu miesiącach Twoje zobowiązanie wygasa. Drugim dofinansowaniem jest alternatywa, tylko dla osób niepełnosprawnych. I tutaj kwota jest całkiem imponująca, bo na chwilę obecną ponad sto trzydzieści cztery tysiące złotych. Tutaj dofinansowanie jest bezzwrotne, ale mamy dwa warianty prowadzenia firmy. W zależności o jaką kwotę będziesz się ubiegał i ją otrzymasz, Mamy dwa rodzaje zobowiązania prowadzenia firmy. Jeżeli Twoje dofinansowanie nie przekroczy sześciokrotności przeciętnego wynagrodzenia, czyli około pięćdziesięciu czterech tysięcy złotych, firmę musisz prowadzić dwanaście miesięcy. Jeżeli choćby o jedną złotówkę przekroczysz tą sześciokrotność, będziesz zobowiązany do prowadzenia firmy nie dwanaście, a dwadzieścia cztery miesiące. Więc trzeba to sobie skalkulować przed złożeniem wniosku i wpisaniem kwoty. I tak samo jak w przypadku dotacji z Urzędu Pracy dla osób bezrobotnych, jeżeli spełnisz wszystkie wymagania, jest bezzwrotna. Dofinansowanie dla osób z miejscowości do dwudziestu tysięcy mieszkańców, czyli z lokalnych grup działania. Od tego roku jest w widełkach między pięćdziesiąt tysięcy a sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jest bezzwrotne, ale wymaga wkładu własnego minimum trzydzieści pięć procent kwoty inwestycji. Tak więc jeżeli ubiegasz się o maksymalną kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, to automatycznie cała inwestycja musi być na dwieście trzydzieści jeden tysięcy. To i poprzednie dofinansowania szeroko omawiałem w poprzednich materiałach, do których zapraszam Cię. To dofinansowanie jest także bezzwrotne, natomiast okres prowadzenia firmy to dwa lata od wypłaty ostatniej transzy pomocy. Ostatnia dotacja. Nie wprost na założenie firmy, ale można ją do tego wykorzystać, czyli bon na zasiedlenie. Na chwilę obecną to prawie osiemnaście tysięcy złotych. I to także jest dofinansowanie nie tylko bezzwrotne, ale także nie musisz rozliczać się z ani jednej złotówki. Wymogiem bezzwrotności w tym wypadku będzie osiąganie minimalnego wynagrodzenia w gospodarce przez okres co najmniej stu osiemdziesięciu jeden dni z dwustu siedemdziesięciu. Szerzej to dofinansowanie będę omawiał w kolejnych tygodniach. Nie jest to duża kwota, ale dla osób, które nie potrzebują zbyt dużego, zbyt dużych nakładów finansowych, a przy okazji mają zamiar zmienić miejsce zamieszkania, jest to całkiem ciekawa alternatywa.
Jeżeli nie wiesz, które dofinansowanie jest odpowiednie dla Ciebie, Twojego pomysłu na biznes, to możesz skontaktować się ze mną. Wystarczy, że wejdziesz na moją stronę internetową i zostawisz swoje zgłoszenie. Na pewno skontaktujemy się z Tobą, zadamy kilka pytań i ustalimy, czy jest możliwość zdobycia środków na start swojego biznesu.
Na koniec obiecany przeze mnie prezent. Jeżeli chcesz otrzymać bezpłatny e-book, w którym streszczam wszystkie dotacje, które możesz wykorzystać na założenie działalności gospodarczej, no to zapraszam Cię do skomentowania tego materiału słowem dotacja, a także napisania, w jakiej branży chciałbyś firmę otworzyć. Oczywiście, jeżeli macie pytania dotyczące dotacji na założenie lub rozwój Waszych działalności gospodarczych, to zadaj je w sekcji komentarzy, na pewno udzielę na nie odpowiedzi. To był Jan Brat z kanału BizPlanner o dotacjach i biznesie. No i do zobaczenia w takim razie w kolejnym tygodniu. Cześć!